Dobrze, że sobie tak jest przypomnieć, jak piękne jest imię Jezus, jak wspaniałe jest to imię Jezus. A szczególnie przed dzisiejszą konferencją. I chciałbym, żebyśmy sobie tutaj przeczytali, posłuchali takiego dłuższego fragmentu z Ewangelii Świętego Łukasza. On jest zatytułowany Obowiązki uczniów Jezusa, rozdział czternasty, od wersetu dwudziestego piątego do trzydziestego trzeciego. A szły za nim wielkie tłumy. On odwrócił się i rzekł do nich: jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, i żony, i dzieci, i braci, i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie nosi swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby założył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo który król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w dziesięć tysięcy ludzi może stawić czoło temu, który z dwudziestu tysiącami nadciąga przeciw niemu. Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko, i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, kto nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem.
I teraz postaramy się tak przypatrzyć po kolei temu, co zostało przeczytane. Może zaczniemy sobie od troszeczkę od środka tego fragmentu. Od tego, że Jezus mówi, że kto nie dźwiga swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Moi drodzy, jest takie niebezpieczeństwo, że będziemy sobie myśleć, że możliwe jest bycie uczniem Jezusa bez krzyża, że możliwe jest chrześcijaństwo bez krzyża. I wbrew pozorom to nie jest rzadkie, bo gdzieś tam może w naszej podświadomości coś takiego istnieć. Nie wiem, czy dzisiaj kojarzycie sobie dzisiejszą Ewangelię, kiedy to właśnie Jezus mówi, że czekają Go prześladowania, krzyż, odrzucenie. I wtedy Piotr bierze Go na bok i mówi: Panie, nie przyjdzie to na Ciebie. Nie wiem, czy to zauważacie, że może być taka tendencja ku, yy, zmierzająca ku temu, że właśnie chrześcijaństwo bez właśnie takiego chrześcijaństwa bez krzyża, czyli ja to nazywam chrześcijaństwo takie lajtowe, takie lekkie. Ale y, okazuje się, że y, to jest taka mrzonka i też nie, nie jest to, jest to sprzeczne z tym, co mówił Jezus. I taka też wypowiedź papieża Franciszka na ten temat, tak się wypowiedział któregoś razu, że kiedy idziemy bez krzyża, gdy budujemy bez krzyża i kiedy wyznajemy Chrystusa bez krzyża, nie jesteśmy uczniami Pana. Jesteśmy ludźmi doczesnymi, ale nie uczniami Pana. I okazuje się, że taka wizja chrześcijaństwa, ona nie wytrzyma próby różnych trudności, które napotkamy. Rozbije się o te trudności taka wizja chrześcijaństwa bez krzyża.
I także jeżeli rzeczywiście obecnie idziesz za Jezusem i doświadczasz różnych trudności, można powiedzieć krzyża, to znaczy, że jesteś na dobrej drodze. Wbrew pozorom coś takiego nas nie dołuje, tylko umacnia nas. To jest bardzo realistyczne. Tak więc, jeżeli idziesz za Jezusem, to wiedz, że będziesz przeżywał różnego rodzaju krzyże w swoim życiu. Tak więc Jezus chce nam powiedzieć dzisiaj, że bycie uczniem będzie cię kosztować. Że za bycie uczniem trzeba będzie zapłacić cenę. I teraz, moi drodzy, przejdziemy sobie tak do bardziej może konkre- konkretniej spojrzymy na to. I okazuje się, że tak mi się zdaje, kiedy to tak myślałem nad tym, rozważałem ten fragment, to jedną z największych cen, jaką może trzeba będzie nam zapłacić, jest związana z naszymi najbliższymi, czyli z rodziną. I tutaj sobie przytoczymy ten fragment, który Jezus o tym mówi. Jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nie, Boże, nie może być moim uczniem. Wiemy dobrze, że Jezus nie nawołuje do nienawiści. My wiemy o tym, że Jezus powiedział, że przykazania są aktualne, również przykazania kochania swoich najbliższych jest aktualne. Ale okazuje się, że ta cena może nas bardzo wiele kosztować, pójście za Jezusem. Dlaczego? Jeżeli chodzi o naszych bliskich? Bo ich bardzo kochamy.
I, i wtedy, dlatego że ich kochamy, to dla nas pewne wybory związane z pójściem za Jezusem będą dla nas bardzo trudne. Bo może być tak, że trzeba będzie pewne wybory uczynić wbrew temu, co mówią chociażby najbliżsi, których kochamy. I prawdopodobnie każdy z nas się z tym zmierzył w swoim życiu i też się zmierzy nieraz. I tutaj widzimy, że czegoś takiego też doświadczył w swoim życiu Adam, pierwszy człowiek, pierwszy mężczyzna, który, który się z tym zmierzył, ale okazuje się, że nie dał rady. Nie dał rady. Że uległ temu, co mówiła Ewa, że nie poddał się temu, co mówi do niego Bóg, który go stworzył. I może tak być, że nieraz przegrywamy na tym, jeżeli chodzi o tą dziedzinę naszego życia. I nieraz tak bywa, że wygrywamy. I tutaj sobie też pozwoliłem sobie przypomnieć, jeżeli mówimy o, na ten temat, postać świętego Tomasza Morusa. Prawdopodobnie tutaj wszyscy znamy tą historię tego świętego męczennika, który za panowania Henryka ósmego, który w pewnym momencie powiedział, że jest głową Kościoła anglikańskiego, angielskiego i chciał, żeby wszyscy to uznali.
I wiemy, że tylko yy, dwie osoby sprzeciwiły się w Królestwie Angielskim, właśnie Tomasz Morus, jeszcze jeden biskup, biskup Fisher, tak, rzeczywiście. I za to ponieśli śmierć męczeńską. Ale okazuje się, że zanim to nastąpiło, to został osadzony w więzieniu Tomasz i można, są wydane listy Tomasza Morusu, Morusa do swojej jednej z córek, Małgorzaty, którą Tomasz Morus nazywa moja Ewa. Chociaż nazywa się Małgorzata, ma na imię, on nazywa ją moją Ewą. Dlaczego? Ponieważ ta Małgorzata mówi, że jesteś nam potrzebny, naszej rodzinie. Nic się nie stanie, jak uznasz króla za głowę Kościoła. Nic się nie stanie. Zobacz, jesteś nam potrzebny. Masz żonę, masz dzieci. Czyli mówi jednoznacznie, włóż swoje sumienie do kieszeni. I wiemy, że jak się czyta te, te listy, że Tomasz Morus, on nie wołuje, nie wojuje o, o, o Kościół. To nie ma nic takiego. On po prostu nie chce i nie może postąpić wbrew swojemu sumieniu. I to mówi wyraźnie, że nie jest w stanie postąpić wbrew sumieniu. Czy to go nie kosztowało? No, kosztowało. Zapewne. Nie przyszło to jemu tak łatwo. Tak więc, yy, kiedy jesteśmy uczniami Jezusa, może przyjdzie nam zapłacić właśnie cenę, jeżeli chodzi o najbliższych, naszych najbliskich. Można sobie zadać pytanie, czy kiedykolwiek się z tym zmierzyłeś w swoim życiu? Zmierzyłaś.
Idźmy dalej. Jezus mówi coś takiego, że jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści siebie samego, nie może być moim uczniem. No, trzeba powiedzieć nam, że trudno jest wyrzec się samego siebie. Święty Jan od Krzyża takie napisał przestrogi i mówi, że są trzy, jest takich trzech wrogów człowieka, jeżeli chodzi o postęp duchowy ku Bogu. To jest świat, szatan i my sami. My sami. I mówi, że najtrudniej zwalczyć jest siebie samego. Tak więc yy, yy, ta cena to jest właśnie wyrzeknięcie się siebie samego. Własnej woli często, tego, co chcę. No dzisiaj to jest popularne, ja chcę, prawda? To ja chcę to, tamto. Też rezygnacja z własnego punktu widzenia. Czy jestem w stanie to poświęcić dla Pana? A bywa może tak, że Twoje życie nie będzie się układało według Twoich planów i zamierzeń. Może stracisz dobre imię też. Może oskarżą cię. Może być tak, że ci nic ci nie wychodzi, wszystko się wali, przychodzą niepowodzenia, nawet stracisz zdrowie, przyjdzie jakaś choroba. I wtedy właśnie Jezus pyta, czy wtedy nadal będziesz chciał iść za mną? To jest to właśnie. Czy będziesz chciał dalej być, być moim uczniem?
Dla niektórych te wszystkie powody, które wymieniłem, są wystarczające, żeby przestać być uczniem Jezusa. A Jezus pyta ciebie, czy nadal chcesz być moim uczniem? Idźmy dalej. Jezus mówi w ten sposób. Nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Troszeczkę mówiliśmy o sprawach materialnych, finansowych w zasadzie, czyli to, co posiadasz, czy jesteś w stanie też zapłacić tą cenę? I tutaj sobie przeczytajmy list do Hebrajczyków, rozdział dziesiąty, od wersetu trzydziestego drugiego. Przypomnijcie sobie dawniejsze dni, kiedy to po oświeceniu wytrzymali wielką nawałę cierpień, już to będąc wystawieni publicznie na szyderstwa i prześladowania, już to stawszy się uczestnikami tych, którzy takie udręki znosili. Albowiem współcierpieliście z uwięzionymi, z radością przyjęliście rabunek waszego mienia, wiedząc, że sami posiadacie majętność lepszą i trwa, trwającą. Przypomnijmy sobie historię Hioba, kiedy to nieprzyjaciel, kiedy stanął przed Bogiem i właśnie Bóg do niego mówi, czy widziałeś mojego sługę Hioba, który jest tak mi oddany, pięknie mi służy. A Hiob mówi w ten sposób: no bo służy ci za coś. Zobacz, ile posiada, ile majętności, ile dobrodziejstw ma. Zabierz mu to wszystko, to zobaczysz, że będzie ci pluł w twarz. Wiemy, że Hiob wszystko stracił, ale nadal służył Panu.
Może doświadczysz niepowodzeń finansowych, tego, że nie układa ci się w pracy. Może zwolnią cię z pracy. Może ktoś cię oszuka. Może zostaniesz okradziony. I tutaj możemy mnożyć jeszcze, mnożyć różne sytuacje życiowe. Czy Jezus pyta nadal, czy nadal chcesz mi służyć? Czy nadal chcesz być moim uczniem? I tutaj sobie teraz przeczytamy taką tą właśnie przy, dziwną przypowieść. I jeszcze raz przeczytamy, którą słyszeliśmy na początku. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw, nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie. Inaczej, gdyby położył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo jaki król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w dziesięć tysięcy ludzi może stawić czoło temu, który z dwudziestu tysiącami nadciąga przeciw niemu. Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko i prosi o warunki pokoju. Tak mi się zdaje, że prędzej czy później każdy z nas będzie skonfrontowany z tym wszystkim. Nasze życie będzie skonfrontowane. Jeśli chodzi o rodzinę, siebie samego, jeśli chodzi też o to, co posiadamy. Niektórzy nawet będą skonfrontowani z utratą życia, ale to niektórzy. Bo wiemy, że w Kościele nie wszyscy są męczennikami. Ale to też może nastąpić. Ale to niektórzy.
I Jezus, mówiąc o tym wszystkim, mówi do tych, którzy idą za Nim. Wiadomo, że szły tłumy za Nim. Mówi do nich: rozważ, czy będziesz w stanie to wszystko poświęcić. Rozważ. Jeżeli chcesz być moim uczniem, czy będziesz w stanie rzeczywiście. Czyli mówi, kiedy chcesz być Jego uczniem, to oblicz koszty. Bądź realny, realistyczny. Oblicz koszty. To będą pewne koszty rzeczywiście. Jak mówiłem na początku, trzeba będzie zapłacić cenę. To będzie nas kosztować. I kosztuje prawdopodobnie, jeżeli idziesz za Jezusem. Tak więc oceń sytuację. Oceń. I w tej ocenie pada pytanie właśnie, czy chcesz być moim uczniem? Zobacz, czy to nie się nie przerośnie. Tak jak właśnie ten, który buduje dom, koszty budowania domu. Czy ten, który idzie na bitwę, też rozważa, czy da radę pokonać wroga. Rozważ. I widzimy tutaj coś wspaniałego, że Jezus nikogo nie zmusza do tego, żeby iść za Nim. Jest to zaproszenie. Ja, kiedy właśnie przygotowałem tę konferencję, patrząc w ten sposób na to, że mam być uczniem Jezusa, jestem zachęcony, bo wiem, na co się, na co się godzę, prawda? Na co będę się godzę. Oczywiście nigdy nie jest tak w życiu, że wiemy, na co się godzimy. Tak samo jak w małżeństwie, prawda? Ponoć. Nie, nie jestem w małżeństwie, ale ponoć tak jest. Nigdy nie wiemy, ale możemy mniej więcej sobie pomyśleć.
Tak więc Jezus pyta, jeżeli ktoś chce być moim uczniem, prawda? Ktoś chce, to rozważ, czy nadal chcesz być moim uczniem? Czy nadal? Czy chcesz iść? Amen.